Niby nic takiego, w mieście pusta droga. Nocne loty, wódka w bramie, w końcu nikt nie woła. Łajzy półbogowie, żaden sobie już nie ufa. Ma na myśli budę i spuszcza je z łańcucha. I niby nic takiego, jedna noc. I niby nic wielkiego, jedna noc. I niby nic ważnego, jedna noc. I niby nic.
Bardzo wyglądam źle w tej rozpiętej koszuli?
Nie, ty zajebiście.
Tak prawdziwie.
Ciągnij tylko brzuch.
Jak nimfa.
Muniakowice 5:30.
A jednak.
Taki mniej arabski.
No, mniej ciapaty.
Ciapulek. Ciapulek z Ruda.
A ty dostałeś azyl, czy jak? Tak w ogóle?
Tak. Nie musiał się, wiesz, pod Krakowem schować.
Karstem.
W mieście akceptacji.
Zasypiamy, kiedy budzą się żurawie domy. I niby nic takiego, jeden dzień.
Prestiż, no? Trochę jest ten. Dobra, bileciki do kontroli.
Ważnego jeden dzień. Niby nic, a jednak niby nic, a jednak niby nic. Jedna noc, niby nic takiego.
Halo?
Po temacie. Nie, nie, nie.
No cześć, Damian, no co tam?
Całkowicie. Dobrze.
A jednak. Niby nic takiego, niby nic. Niby nic wielkiego.
Dekolt jest, to niech coś będzie widać.
To mnie też się powiększył.
Niby nic, niby nic, a jednak niby nic, a jednak.